Witajcie, z tej strony Bartex. Dziś nagrywamy odcinek z Brawl Stars
Bo odcinek z Brawl Stars zakombinowaliśmy, że będzie po prostu mecz i otwieramy mega skrzynkę i na dworzu, tak, jest ładna pogoda, więc zrobimy opening na dworzu i przerywnikami zrobimy na różne mecze.
na dworze. Dziś jest niedziela, a wy to zobaczycie w poniedziałek.
Dzisiaj jest niedziela. Tak, jutro będzie to wrzucone, więc zaraz ruszamy. Na Barteksie jest tylko połowa postaci dostępnych, może będą jakieś nowe postacie, więc śmigamy. Więc odpalamy. Zaraz. Jeszcze chwila. I ruszyliśmy.
No, właśnie jesteśmy. No.
Więc teraz będziemy śmigać.
Na początku otwórz
Czyli na początku otworzymy, wiadomo, skin do Colta.
Colta i się nim zagramy.
Zagramy Coltem.
Od razu.
Czyli pierwszy mecz będzie Coltem, a potem mega skrzynka, tak?
No.
Więc trzeba tak zrobić, nie?
Gdzie jest tutaj Colt w ogóle?
Mamy Colta, zmieniamy sobie skina i ruszamy.
Takie skiny mam w ogóle.
No dawaj, dawaj.
No to jest.
I co odpalimy? Knockout?
No.
Więc będzie knockout.
Knockout. Taki knockoutowy Bartek.
Tak, tak, tak.
Bartek.
I zasuwamy. Śmiga, tak.
Ale laguje.
Mamy laga.
Trochę lagi, przepraszamy.
Mamy laga. Mamy laga.
No lagi.
No i koniec. I teraz będzie przegrana nasza. Chyba tego nie chcieliśmy zbytnio.
Nie chcieliśmy żadnych lagów.
Tak. Ale teraz już patrz, laga nie ma żadnego. Jeszcze będzie druga próba.
Nie będzie.
Chłopaki dali sobie radę. No to super, przynajmniej oni dali radę. No my mieliśmy problem tak naprawdę, tak?
No czemu teraz ścina?
Nie wiem, chyba za dużo jest. Dawaj moc, poszło. Poszło. Sam zostałeś? Nie. Załaduj sobie życie. Twój zginął. Pomóż mu. Załaduj życie. Teraz. No to sam zostałeś.
O.
Coś ty zrobił. Dawaj. O ja. Coś średnio. Uciekaj. Już po tobie. Dobra, dawaj go, dawaj go. No i cię dziabnął.
A ja cały skład załatwiłem.
Tak. Uważaj, uważaj, uważaj. Niech do ciebie nie podejdzie.
Ten... To oni to ludzie są.
Dawaj, skup się.
No dawaj!
Dawaj. Dobra.
Poszło. I zginął. Zginął. Wiadomo, że zginął.
No, zginąłem! Musiałem zginąć!
Jest 1 na 1. Wygraliście, patrz. Jest wygrana. Fart. Tak naprawdę i tyle. Nic więcej.
Otwieramy dwie skrzynki.
Tak. Mega skrzynkę odpalaj.
Będzie coś?
Musi być coś.
Może...
Dobra, ja spróbuję. Jest 5. Magiczna, cudowna, nieszczęsna, martwa piątka. Nic nie ma.
Nic.
No i idziemy dalej. Odpalaj dalej. Teraz zobaczymy coś. No niestety Colt nie był szczęśliwy. Dobra, zmień postać.
Na Edgar.
Edgara też knockout. Dobra, kolejny Edgar knockout. Śmigamy.
Każdy lubi noka.
No, teraz nowe mapy są i szybkie mapy. Zasuwaj.
Zasuwamy.
Dawaj. Dawaj, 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 uciekaj. Mogłeś podskoczyć.
No.
Czekaj. Widzisz? Colt ładnie zasuwa. Patrz, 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 jaki ogarnia.
Po jak on robi? Jaki?
Nie ma szans.
A, ja.
No nie było jazdy. Podjazdu dla niego.
No.
Dobra, masz naładowanego moc, więc musisz dobrze wykorzystać. Nie ma szans, nie podjedziesz go, bo on cię zniszczy. Dawaj, dawajcie go we dwóch. Uciekaj. Uwaga, uwaga, uwaga. Uciekaj. Wiedziałem. No, zostało was. Nie ma szans. Może. Może.
Może.
No, dobra. Jest w trawie schowany. Pach na niego czeka.
Zadaj mu.
Nie bój się, dobrze będzie. A, pięknie.
Dawaj, rób go!
Poszło. Patrz, win.
Jest.
1 do 1. Więc dobra. Czekaj. Nie, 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 nie. O ja, najgorzej. Teraz go.
Fajnie.
Czemu to tak laguje? Jest złość. Nie można mieć wszystkiego, nie? Dobra, może to jakoś przynajmniej postać nadrobimy jakąś, nie?
No, może.
Oznaki to tam wiesz, to tam. Poco Ticrico. Moc damy do
Czekajcie.
Do kogo damy moc? Do Shelly. Dobra, poszło.
Dobra.
Diamenciki wpadły, duża skrzynka. 3, 2, 1. Bonus, dobra. I kolejny mecz.
Kolejny mecz.
No i kim teraz zagramy?
Zagramy se
No dawaj.
bólem.
Bólem.
A bólem zagra.
A, oczywiście ja będę grał, tak? Więc jak ja przekituję, to będzie moja wina.
No.
Dobra, zasuwam. Mamy Surge'a, Colta, ale mamy Spike'a, który może nas poratować.
No. Fajka.
Dawajcie go. Dobra, jeden poszedł. Czekaj, czekaj. Chowam się, za mało życia.
<laughs> Widzicie, jaki tata, wielki tata koks.
No i poszło. Jest 2 na 1. Ej, wygraliśmy. Spike'uj załatwił.
Jaki człowieku?
No, Spike go załatwił. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie. Barley.
Parley?
No.
Dawaj go. Poszło. Załatwiliśmy Shelly. Życie ładuje.
No tak za serca. Serca za...
Nie, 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 nie. Niech on ucieka. Poszło. Teraz muszę ze Spike'iem się trzymać, bo on podskoczy. Poszło. Jest win. Można, można. Teraz ja otworzę skrzynkę. Jak myślisz?
No, może coś wypadnie. Nie wiadomo.
Musi coś wypaść. Nie, nie, nie gramy dalej, tak.
O, i coś będzie, może nie.
<laughs> Nie, prawie brakowało. Co to?
Otwieram.
Mega skrzynkę czy dużą skrzynkę?
Najpierw duża skrzynka.
Kasa padnie jakaś. Najpierw dużą? Nie, to mało otworzę. Jeden.
Duże.
Nie ma nic.
Duże.
Jeszcze jedną otworzę dużą.
Może coś wypadnie.
3, 2, 1.
Nic.
Nic. To kolejne. Teraz ty grasz, tak, mecz. Teraz za Bartek zagra jeszcze jeden mecz, no bo to już było ile? 6 skrzynek. I tak powiem ci, że zaczarowana ta postać jest magiczna. Mamy 23 na 46 i to tak już od dłuższego czasu. Skupaj się.
Dawaj, dawaj. Poszło. Tak, zabiliście go. Jest. Jest dwóch. Czekaj. Czekaj.
I jedna rzecz.
No ale został, kurczę, Dynamike. To was może... O, pięknie.
Mogę coś wam powiedzieć.
No powiedz coś.
Za 100 tysięcy pokazuję twarz.
Czego? Subów czy wyświetleń?
Subów.
Subów. No to będzie Barteksa marzenie. Ale już jego nos widać.
No, widzicie, ale moją całą twarz nie widzicie.
Piękny. Patrz. Ale ich pociachałeś. Pięknie. Otwieraj.
Za Wiktorię, ponieważ...
3, 2, 1. Nic. Monety. Mega skrzynka. Jest 7.
7!
Dobra, 7.
7!
7. Dobra, odpalaj. Dwa się świecą, dobra. O ja, najgorzej. Dwa gadżety. Lament, płacz i zgrzytanie zębów. Odpal kolejną postać, która napadło gadżet. Od niej. Graj. No, zaczarowana postać jest.
Ała, komary ostatnio gryzą.
Jeszcze komarów nie ma, ale go gryzą.
Ale naprawdę gryzą.
Mhm. Już nie żyje.
Ale gryzą w lesie.
Tak, a tu cię ugryzł i cię zabił. Kolejnego waszego zabił. Dobra, jest 1 na 1. I koniec. A może by się udało, gdyby co Bartek co zrobił? Nie zginął na początku i się skupił. Nie walił też mur. Skup się.
Skupiamy się. Ogólnie Rico ciągle nas zabija.
To skup się.
Rico zabija wszystkich.
A czemu ty uciekasz przed nim, nie zamiast załadować te wszystkie... Właśnie.
No.
Żebyś miał czym atak.
Rico zginął i tylko nam Colt został do zabicia.
Idź koło swojego. Z dwóch stron go zajście.
Colt.
O. Pięknie wyszło.
Wygraliśmy. Wygraliśmy.
Dawaj, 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 dawaj. Już przegrałeś.
Przegraliśmy. Wygrać nie mogliśmy. Wygraliśmy. Wygrać nie mogliśmy.
No, dawaj.
Wygrani Do bani.
Dobrze, dobrze, dawaj. Przegraliście.
Nie przegrali.
Może musi być przegrana, żeby było.
Nie wiem, tylko jeden minus.
Dobra. Tak?
No.
Dawaj, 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 to odpal coś. Skrzynki, ej.
O, skrzynki mi
No. 3, 2, 1. Nic nie ma. Monety.
Ile?
Stówka. Będzie do ulepszenia postaci. Mega skrzynka.
Mega.
Mega skrzynka.
Nie patrzymy.
Nie patrzymy. Klikamy, nie patrzymy. Ja klikam. Ale chyba spojrzałem, ale dobra. I nic nie ma po prostu.
Nic nie.
Szok, niedowierzanie. Bonus wypadł. Zostały dwie skrzynki na... Nie wytrzymał. 3, 2, 1. I bonus. I po openingu mega, mega nieudanym, że tak powiem. No, tak naprawdę chciałbyś kupić postać, ale mamy za mało gemów nawet, tak? Może przy kolejnym będą więcej gemów będzie.
No i kupimy z kodem Damian.
Tak, kupujcie z kodem Damian, bo oglądamy. Mamy 2000 monet do ulepszenia postaci.
Zapomnieliśmy.
Tutaj Kubę widać trochę. Kuba Koksa. Kuba Koks to jest Bartek Nowak. Tak jest. Będzie na kawałku odcinka. Z kodem Damian. I co? I śmigamy, tak? Wszystko chyba na dzisiaj. Na dzisiaj wszystko, tak, panie kolego? Nie będziemy więcej odpalać już, bo będziemy odpalać dopiero, gdy...
Dałem Bartex Legenda, grano Bartex Legenda.
No tak, Bartek gra na Bartek Legenda. Co odpalasz moją tą konto? Co ty tu robisz tutaj? Nie będzie openingu na moim koncie.
Wiem. Później.
Będziemy robili pewnie opening w środę i chcemy dobić do Belli.
Ja mam go, ja mam go.
Do Belli będziemy dobijać. Więc będziemy śmigać, tak, Bartex?
No, dobijamy.
I chyba w sumie na dzisiaj na tyle będzie z tego.
Dobijamy do tego. W środę będzie Bel. Ta postać.
Mhm.
I może jakaś legenda wpadnie.
Mamy nadzieję, że cokolwiek wpadnie tak naprawdę. I chyba na tyle, co? Tu na razie kończymy.
No, kończymy.
Zatrzymaj, mistrzu.
Tak, a tutaj, o, zaraz będzie wielkie tak naprawdę zakończenie nasze. I co powiesz na zakończenie?
Zakończenie.
No. Więc tyle byłoby na dzisiaj.
No.
Tyle na dzisiaj, więc
Widzimy się w następnym odcinku.
w kolejnym odcinku.
Polecam Bartek kanał.
Tak jest. Do zobaczyska. Cześć.